Cześć, z tej strony Neutral, to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget i dzisiaj jesteśmy na naszym druidzie na serwerze E U piętnaście. No i dawno nas na tym druidzie nie było, dawno nie było odcinka z tego druida, już chyba jakoś półtorej tygodnia, więc dzisiaj po prostu sobie dociśniemy tutaj lochy, no i zobaczymy, co w ogóle będziemy w stanie poklikać. Na wstępie pamiętajcie, żeby kupować pakiety specjalnej grzybki z kodem Neutral na stronie home kropka sfgame kropka net i wysyłać do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. Dziękuję wam pięknie za wsparcie, no i pamiętajcie, że teraz od paru miesięcy trwa giveaway za aktywność na kanale na YouTubie, więc każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu, no i musicie subskrybować kanał, żeby brać udział właśnie w tym giveawayu. I wbijajcie na Discorda, na Instagrama i na Twitcha, linki są przy piętym komentarzu oraz opisie. Dobrze, przejdźmy teraz do przeglądu serwera oraz przede wszystkim postaci, czyli to, co mamy zawsze w takim odcinku z klikania lochów, dlatego że troszkę się tutaj pozmieniało. Ostatni odcinek, który wleciał z druida, no to wtedy, kiedy zaczął się ten event czarnopiątkowy, to był czwartek, już wam tutaj mówię dokładnie który dzień, to było chyba trzydziestego pierwszego, dokładnie trzydziesty pierwszy październik, no i mieliśmy tam ten event na same czarne gemy czy coś, no i odcinek trwał godzinę dziesięć minut, był naprawdę długi, naprawdę obfity w klikanie, no i wbiliśmy tu fajny level, wszystkie pachołki poprzebieraliśmy w czarne gemy, siebie tak samo, wyglądało to całkiem nieźle. No ale dobrze, teraz sobie przejdziemy może po kolei do wszystkiego, jak to tu postać wygląda, przez te półtorej tygodnia co się pozmieniało, może tak. No i mamy oczywiście aurę dziesiątkę w kibelku, trzysta pięćdziesiąt na sześćset many. Tu lecimy dalej. Jeżeli chodzi o nasze pupile, to też się tak naprawdę troszkę pozmieniało, no bo tak, mamy już, jak widzicie, zamknięte środowiska co niektóre. Udało mi się to zrobić wczoraj, zaraz wam pokażę wszystkie walki i wszystko. Natomiast no nie udało nam się niestety wczoraj złapać Jaduna. Y, tutaj w świetle tak samo, no karmię teraz tego Heraldona, y, przepraszam, Hipmana, y, no ale czekamy na Paladona. Strasznie mi się tu mylą te nazwy. Tak czy inaczej, no widzicie, owocków mamy bardzo dużo, Paladon do złapania będzie dopiero w przyszły piątek, bo wtedy będzie event epicki, żeby sobie jakoś tu dalej pocisnąć, więc po prostu karmię tego Hipmana, no bo te jedzonka nie ma co, żeby się marnowały, żeby tam leżały i tak mamy ich naprawdę duży nadmiar. Teraz po prostu czekamy na Paladona i będziemy to środowisko zamykać. Dalej mamy ziemię, ziemię również już zamknąłem, już mogę złapać tego tyranożarła, natomiast też mi się wczoraj nie udało tego zrobić, może dzisiaj, bo dzisiaj jeszcze nie robiłem awki. W ogniu się zbliżamy tak samo do Smokiego setki i będę tutaj zamykał środowisko. No i jeżeli chodzi o wodę, to mamy szlawęża siedemdziesiąt trzy, też powolutku będę tutaj się zbliżał do zamknięcia. Także tak wyglądają moje pupilki, bardzo dużo owocków mam, będę karmił pewnie dwa pupile naraz, jak już będę tutaj leciał od końca, no bo tak jak wam wspomniałem, bardzo, bardzo dużo tych owocków z wypraw leci. Już to mówiłem wczoraj na odcinku z Maga, no i mówię też dzisiaj i jak widzicie, zapasy są potężne. Dobrze, jeżeli chodzi o jakieś tam inne rzeczy, to tutaj mamy tak, w ogóle O naszą postać, jeżeli chodzi, to mamy prawie trzysta dwudziesty szósty level, mamy tutaj boczki po osiemset, mamy osiemset pięćdziesiąt szczęścia, no i jeżeli chodzi o intę, to prawie trzy koła i H P prawie dwa tysiące osiemset w podstawie. Czekamy teraz na event Golda, dawno nie było, ja sobie tutaj na evencie Golda podbiję te boki i szczęście do tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, już więcej nie będę ruszał, na razie tego nie robię. Dobra, tutaj jakaś klata w ogóle, możemy od razu wrzucić do kibelka i mamy plus czterdzieści osiem dla Mariuszka, nie musimy zamieniać runki, świetna sprawa. Dobra, to sobie od razu wymienimy. No i co? Jeżeli chodzi o klasę, no klaserek, można tak powiedzieć, to osiemdziesiąt siedem procent, ale to regularnie jest uzupełniane. Maksymalne runki, w sensie punkty życia przede wszystkim. No i tutaj ulepszenia razy osiem równomiernie, również ładnie, jeżeli chodzi o tego kowala. Dobrze, możemy lecieć dalej, bo też tutaj no najważniejsza rzecz, jaka się zmieni, jaką dzisiaj zrobimy na odcinku, to będzie zarządca areny, ale to za momencik. Więc no, pupilki już powoli domykam, będę łapał te ostatnie, powolutku postać się rozwija, oczywiście gramy tutaj daily codziennie. Dalej, gildia. Gildia w dalszym ciągu top trzy, chociaż teraz chyba spadliśmy w ogóle jakimś cudem na czwarte miejsce, nie wiem czemu. Stosujemy taką taktykę, żeby Stairway to Heaven bić w dzień, bo wtedy jest wiadomo większa aktywność, a nocne ataki to coś tam słabszego jak progres, czy tam generalnie coś niżej. Tak czy inaczej, no nie wiem jakim cudem to Stairway to Heaven nas no przegoniło, nie mam pojęcia. Chyba dlatego, że po prostu Highway to Hell albo Freedom nas ciągle atakowali, chyba Highway to Hell nas regularnie atakują, dokładnie. No i po prostu to jest ich jakaś tam akademia, ich nie atakują, no i przez to my ciągle tamtą część mimo wszystko no troszkę traciliśmy, oni tylko wygrywali ataki. Chociaż no jak my ich atakowaliśmy, to przegrywali. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. W każdym <laughs> razie jakimś cudem tutaj spadliśmy na czwartą pozycję, ale według levela średniego chyba jesteśmy top trzy. Oni mają trzysta jeden, my mamy trzysta osiem, dokładnie. Ale gildyjka się fajnie rozwija. Tutaj jak widzicie y, mamy teraz y, trzygłową hydrę, to jest Maguś. Tutaj portal tak samo regularnie się rozwija. Ile mamy procent w tym momencie? Jeszcze zerknę, bo może opis standardowo zaktualizuję. dwadzieścia sześć procent portalu, czyli dokładnie, już jestem dwa procent do tyłu. Y, pyk. Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o gildię. Ja jestem zadowolony w stu procentach polska gildia. Dobrze, co dalej? Tutaj surek trochę mamy, nie wiem czy ile mi kosztuje ulepszenie, powiedzmy na razy dziesięć. No dwadzieścia cztery, to nie, jeszcze troszkę za mało metalu, tak czy inaczej docelowo będę chciał wszystko ulepszyć razy dziesięć i już więcej nie ruszać aż do końca stopowania lochów. Twierdza, twierdza pewnie Was ciekawi, twierdza oczywiście piętnastka już jakiś czas temu stanęła, salkę też mamy piętnastkę, no i teraz lecę kwatery do piętnastki, no i potem będę leciał dalej twierdzę. Po twierdzy jak będzie dwadzieścia to akademię, potem kopalnię klejnotów, potem skarbiec, kopalnię pewnie jakoś do dwudziestego, dwudziestego piątego poziomu, no i potem skarbiec do maksa i potem kopalnię do maksa, a w międzyczasie oczywiście tą salkę rycerską też będę ulepszał. Tak czy inaczej, no teraz kwatery, żeby mi się tutaj wszystko o wiele szybciej budowało. Jeżeli chodzi o podziemia, to serce, jak widzicie, mi się kończy za godzinkę.
budować na poziom trzynasty i nie wiem, albo tutaj polecę traktor, albo może trenera trochę podbiję, żeby też jakoś tam progres wzmocnić. Yy, to jeszcze się zobaczy. No teraz był w końcu ten event duży, to czterodniowy, więc troszkę mi się tych dużo zbierało. Yy, no i co? Przygodomat dyszka, tutaj siódemka, siódemka, Władka, Władek dziewięć, yy, Wrota dziesięć. No tak się prezentują budynki. No i wreszcie zarządca areny. Zarządca areny nareszcie w ciągu tam ostatniego tygodnia powiedzmy, czy tam właśnie tego półtorej tygodnia poleciały mi ostatnie platyny. Dość szybko mi to poszło, nie ukrywam, bo tam chyba dzień po dniu mi platyny siadały. No i dzięki temu tego zarządcę już mam na maksa, jeżeli chodzi o ulepszenia i teraz po prostu codziennie kupuję skipa siedmiodniowego. Co za tym idzie, bardzo mocno mogę tutaj wzmocnić, że tak powiem, runki w broniach, bo mamy po siedemnaście procent, na pachołkach tak samo, tu widzimy dziewiętnaście, tu dziewiętnaście, a ja już mogę dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu procent zdobyć. No i myślę, że to tak naprawdę najbardziej pomoże, żeby dzisiaj jakiś sensowny progres zrobić. Dobrze, jeżeli chodzi o moją postać, to jeszcze tutaj mam dla was trochę rzeczy zapisanych, yy, pozapisywanych, dlatego że jedna rzecz była, którą zrobiłem, o której wam zaraz powiem, no ale tutaj przejdźmy jeszcze sobie do topeczki. Najwyższy level w tym momencie na serwerze yy, to jest Mispuk trzysta pięćdziesiąty, czyli on ma dwadzieścia, no tam powiedzmy dwadzieścia pięć, niedługo dwadzieścia cztery levele więcej od nas. No i tak się ogólnie prezentuje topka. Tutaj jakieś trzysta trzydzieste piąte, trzysta czterdzieste, yy, tak wygląda topeczka tego serwera, jeżeli się możecie zastanawiać. Jeżeli, no tutaj godny reprezentant M siedem W trzysta trzydziesty siódmy level, on tak naprawdę jako jedyny naszą gildię w tym top trzydzieści reprezentuje dumnie. Jeżeli chodzi o gildyjki, no to mówię, tutaj według rankingu top cztery, według średniego top trzy, no i Freedom w ogóle, zobaczcie, to też bardzo ciekawe, nie wiem jak to się stało, ale Freedom tutaj bardzo mocno przegoniło Highway to Hell. Na początku była totalna dominacja gildii Kugiego, ale teraz mamy tutaj trzysta trzydziesty średni, gdzie Highway to Hell mają trzysta dwudziesty siódmy, także trzy levele średniego więcej, no i po tej czci też to widać. Twierdzę, niezbyt istotne, już nie robię ataków, nie chce mi się, mam już możliwość złapania Szczerbuna, zresztą już go oczywiście złapałem w tej ziemi, więc po prostu tak samo jeżeli chodzi o surowce, to już mam ich dużo, tutaj już z eventów, z kółka, z kostek dużo leci, więc tych ataków, no tak jak zawsze przestałem po prostu je robić. Jeżeli chodzi o pupile, mamy sześćdziesiąt siedem. Muszę połapać te ostatnie, no ale tutaj maksymalnie z tego co widzę to chyba siedemdziesiąt cztery Mispuk, ale on to jest, no sami widzicie, w półtorej miesiąca, no niedługo będą dwa miesiące, w siedem tygodni, może tak, w siedem tygodni wydał prawie dwieście dwanaście tysięcy grzybów, tysięcy grzybów, więc no ziomeczek za każdym razem na odcinku z E U piętnaście to powtarzam, jest naprawdę chory. Pozytywnie oczywiście, ale tak czy inaczej no Mispuk tutaj właśnie ma bardzo dużą ilość tych pupili. No i podziemia jesteśmy w top dwadzieścia pięć, tu już sporo osób ma właśnie te serce trzynaste, czternaste, piętnaste, trochę no te osoby, które skipują, więc no troszkę osób tutaj poskipowało, a jeżeli chodzi o ilość podziemi, no to jest ich naprawdę na tym serwerze Wydaje mi się, że bardzo dużo. Dobra, nawet nie będę zlatywał, bo to nie ma sensu. Tak czy inaczej, no w tym to dwadzieścia pięć siedzimy. Jakieś tam misplaye popełniłem, jeżeli chodzi o ataki, więc troszkę spadłem, ale nie ma tragedii. Dobra, tyle. I teraz to, co się pozmieniało. Ostatnio chciałem jakoś tam docisnąć level. Nie wiem, czy przed level upem, czy przed eventem expa, co był teraz, czy przed po prostu dodatkowym piwkiem tu z wydarzenia. Tak czy inaczej, troszeczkę tornad porobiłem, to was może interesować. Troszeczkę tornadek, jak widzicie, zostało porobionych. Przeszedłem już te nietoperze, już jestem pod koniec. Także tutaj tornado trzysta osiemdziesiąt osiem, jak ktoś śledzi dokładnie tą serię, to wie, na którym skończyłem. No i kilka lochów pokonałem. Natomiast też pokonałem bardzo dużo portali. Wiadomo, odkąd wymieniłem te czarne gemy, czyli to było trzydziestego pierwszego października, no to tutaj od pierwszego listopada bardzo, ale to bardzo dużo tych portali zostało przeze mnie pokonanych, właśnie z racji tego, że y, bardzo mocno wzmocniłem postać. No i mamy tą krwawą Martę, tutaj zobaczcie, pierwszego listopada, drugiego listopada, duży Z, tak samo nam padł, y, no, z bomby, nie? W sensie ze sto procent H P zjechaliśmy mu do minimum, y, to też bardzo, bardzo spoko, bo bardzo ładnie nam tu poszło. W ogóle pewnie się zastanawiacie, jakie moje plany są, jeżeli chodzi o stopowanie lochów. W ogóle jak macie jakieś pytania co do mojego maga na E U szesnaście czy co do druida, to oczywiście pytajcie w komentarzu, ja zawsze się wam staram odpowiedzieć. W sensie zawsze odpowiadam, jak ktoś o coś sensownego zapyta. Yy, tak czy inaczej, no tutaj planuję stopować jakoś od levela trzysta sześćdziesiątego. Yy, więc no... O, i tutaj zobaczcie, znowu portal, cztery portale, dzień po dniu mi popadały. popadały. Od trzysta sześćdziesiątego do jakiegoś czterysta osiemdziesiątego planuję stopować, także no tutaj jeszcze trzydzieści pięć około leveli będziemy musieli wbić regularnym klikaniem w miarę. Oczywiście wiadomo, tornado postaram się dobić do jakiegoś czterysta osiemdziesiąt sześć i wtedy przestać. Więc no, y, zależy, y, gdzie tam sobie dojdziemy, w jakim lochu. Tutaj mamy po dwóch dniach kolejny portal, patrzcie, no przez tydzień mi padło chyba z pięć albo sześć portali. Coś niesamowitego, te czarne gemy, ogromny boost, zresztą no na ostatnim odcinku z Druida widzieliście, jak dużo nam to wszystko dało. No a teraz największy boost będą nam dawać chyba właśnie te runy. Codziennie wiadomo, skip siedmiodniowy, to troszeczkę boostuje. No i właśnie dzięki temu y, będą te procenty rosnąć. No i właśnie, jeszcze mi tam brakowało troszeczkę expa do levela, więc tutaj sobie zrobiłem dwa lochy w tym domu strachu, czy jak to się tam nazywa. Tu w ogóle to tło jest śliczne, tak mi się podoba. Jak ten loch wszedł, to pamiętam, że byłem totalnie zajarany tym tłem tego lochu. Bardzo ładne. Tak czy inaczej, no tutaj ten dom strachu coś tam kliknąłem, tylko po to, żeby właśnie raz dostać, na, y, dostać te naklejki do klasera, to po pierwsze, a po drugie właśnie, żeby tam dobić jakoś level, nie pamiętam już który, żeby robić awkę na wyższym levelu, czy coś, nie? Nie chciałem czekać na odcinek, a też no kliknąłem dosłownie, nie wiem, z dziesięć tornad i dwa takie gównolożki, <laughs> nazwijmy to, a i tutaj jeszcze Hagrida, czyli trzy gównolożki. Więc zrobiłem to na streamie bez żadnego nagrywania, ale wam zapisałem, żeby wam pokazać, że te lochy oczywiście też musiały paść kiedyś tam. Tu w ogóle ten druid, no kurczę, powiem wam, że jak on faktycznie tą łapką machnie, no to nie wygląda to źle. Naprawdę wygląda to dobrze. Jeżeli chodzi o moją taktykę jeszcze na podziemie, to tak się zastanawiam, tu kolejny portal ósmego, tak się zastanawiam, czy nie zrobić tak, żeby po prostu traktor dobić do poziomu trzynastego, Serce oczywiście do piętnastego najpierw, potem trenera do piętnastego, przygodomat do piętnastego i dopiero dalej ten traktor. Takie mam, taki mam pomysł na to podziemie, no bo to ten traktor nie jest taki ważny, na evencie dusz i tak nam tutaj leci bardzo dużo dusz, yy, więc myślę, że ten traktor na tym około trzynastym poziomie może sobie zostać, ale chyba teraz po sercu puszczę właśnie trenera. Dobra, co dalej, co dalej? Moi mili, aha, jeszcze te dwa środowiska. Wczoraj, jak widzicie, wczoraj na streamie pokonaliśmy, możecie tutaj policzyć uniki, ile Ryś zrobił uników na tego Jaduna. W każdym razie, no, na Jaduna wydałem nie wiem ile, z pięćdziesiąt, ze sto grzybków. No i jeżeli chodzi o Tyranożarła, to też na niego wydałem tam, no, ze, ze sto pięćdziesiąt, dwieście grzybów, no. Tutaj wykijadłem pokonać Tyranożarła, zwłaszcza na dziesiątym trenerze, yy, no to jest, yy, no trudniejsze, o wiele trudniejsze. Chociaż akurat trener w tym przypadku, w przypadku tej walki nie robi aż takiej różnicy, no tutaj głównie oczywiście muszą nam siąść uniki, nie? To jest zwiadowca na wojownika, więc sami rozumiecie. Jezu, zobaczcie, że on tu jeszcze zaczął blokować, ale właśnie, wczoraj to zrobiłem i już powolutku te ostatnie pupile mogę łapać i mogę je zaczynać karmić. Dobrze, chyba wszystko wam pokazałem, co się wydarzyło przez te półtorej tygodnia mniej więcej, jak tu serwer wygląda. W ogóle jeżeli chodzi o druidów, no to tutaj Lokax, Valdanar, no tutaj z druidami nie mamy podjazdu póki co, więc nawet nie będę się porównywał. Musiałem zrobić cięcie, wybaczcie. Teraz możemy przejść do robienia czegoś, czyli po prostu do przebierania się jakiegoś tam, jeżeli chodzi o runy i do klikania lożków. Natomiast zanim to zrobimy, to jeszcze portal do piekieł. Wydaje mi się, że na tej starej broni powinniśmy na spokojnie ten portal machnąć. To też oczywiście pomoże w lochach, zwiększy procenty i tak dalej, jak najbardziej. No i widzicie, tutaj jak krytami łoimy, łoimy, to jest to naprawdę proste. Ok, no i co? Co ja tutaj mam? dwadzieścia trzy procent runka, nie mam za dużo golda, ale możemy to y, ogarnąć sobie i może Barbarowi na przykład wsadzimy tą runę. Te runy muszę powymieniać, to jest taka, wiecie, podstawa, to od razu sobie sprzedamy. Runki póki co mogę na zwykłych broniach zdobywać, bo jak pewnie pamiętacie, to runy na zwykłych itemach możemy dostać połowę maksymalnej runy na zwykłym itemie. Czyli jeżeli w broni maksymalnie możemy mieć sześćdziesiąt procent, no, o, tu zobaczcie, siedemnastka, no to na broni epickiej maksymalnie sześćdziesiąt procent, to na broni zwykłej trzydzieści procent, czyli połowa tego, nie? I tak to działa z każdą inną runką. Chwilę się tutaj zawiesiłem, tu dziewiętnaście procent tylko mało. W każdym razie rozumiecie, do tej trzydziestki mogę jeszcze spokojnie używać zwykłych właśnie broniek, no a potem już będę musiał bazować na jakichś tam brońkach epickich. Boże święty, czemu nam tu takie słabe runy lecą? Proszę. Coś lepszego, no coś tak, no mówię, to te dwadzieścia trzy procent aktualnie to jest takie minimum dla nas, tu osiemnaście, Jezu, tragedia, powiem wam szczerze, dwadzieścia cztery, dobra, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery to dam może Kunegundzie, mówię, teraz maksymalnie chyba możemy na tej ilości run, jaką mamy, yy, zdobyć dwadzieścia pięć, ale no już takie dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, yy, dwadzieścia pięć już jest spoko. Tu dziewiętnastka, yy, sprawdźmy dalej, tu mamy dwadzieścia jeden, tu mamy dziewiętnaście znowu, jak nam w ogóle mało leci. O, paseczek, zobaczcie, ale dwadzieścia trzy tylko pancerz na minus nie ma sensu.
Dawaj, dawaj. O, i skipowałem, skipnąłem brońkę. No właśnie, to jest to. Rozpędziłem się i jest jak jest. Tu żadnej runki znowu. Jezu, no co jest? To jest dramat. Jak kiedyś tego szukałem, dobra. Tutaj mamy cyk. Tu sobie możemy podmienić. No i co? I jeszcze jedną dwudziestkę czwórkę dla nas w takim razie musimy znaleźć. Kiedyś jak tego szukałem właśnie w ten sposób na tym etapie, już dawno nie byłem na tym etapie, więc wiecie, nie pamiętam jak to wszystko działało. Yy, tak czy inaczej, jak kiedyś szukałem, to wydaje mi się, że to jakoś łatwiej leciało, a tu sami zobaczcie, yy, szału nie ma. Tutaj plus dwadzieścia i pancerz na plus, niby spoko, ale teraz będzie event epicki, więc my się jeszcze zdążymy poprzebierać, a te dwadzieścia stat, no to nie jest jakoś wybitnie dużo. Tu znowu dwadzieścia procent, tu dziewiętnaście procent, no kurczę, dwudziestka czwórka jakby nam jakaś poleciała. O, dobra, dziękuję. A, nie mamy wystarczającej ilości golda. Czy coś tu mogę sprzedać? Czy skądś mogę tego golda wytrzasnąć? No na ten moment nie bardzo, bo my tu na pewno jeszcze level wbijemy, ale z drugiej strony nie wiem, jakieś tornado może? Jeszcze by nam udało się ubić, czy coś w tym stylu. O, dokładnie. I co? I mamy tutaj pyk, to możemy od razu sprzedać. To sobie kupimy, runki wymienione i to bardzo mocno, co niektóre, zobaczcie, tutaj aż siedem procent na plus tej runy. Cyk i dobrze. I tyle. I mamy powymieniane i teraz sprawdźmy sobie procenty. Oczywiście wiadomo, to już jest taki etap, kiedy ja tych lochów jakoś bardzo, bardzo dużo nie kliknę, ale takie, które mi dają najwięcej expa, coś tam po prostu sensownego dropną, że tak powiem, na pewno można ubić. No i co? Mamy tak, na Drakona Machloja trzydzieści siedem procent, to jest uświęcona tradycją szkoła magii, więc jego jak najbardziej możemy sobie tutaj ubić. Dokładnie, cyk. Poleciał nam jakiś epiczek. Ten epiczek za dziesięć baniek plus cztery to nie ma sensu. Nawet tego nie będziemy oglądać. Na Tora widziałem, że mamy pięć procent. Więc tego Tora jeszcze na pewno sobie postaramy się ubić, wiadomo. Dokładnie, cyk, siedzi. Kto tam dalej jeszcze? Smolder w Hemoridorze cztery procent, jego też na pewno ubijemy. Pyk, to, to jest Maguś. I trzynaste piętro w mroku. Na trzynaste piętro w mroku mamy dwa i pół procent, więc to też już są fajniejsze procenty. No i to nam da trzysta milionów expa, więc to na pewno będziemy chcieli sobie poklikać. Yy, najpierw zaczniemy takie lochy, a jeśli nam zostanie jeszcze troszkę grzybków, yy, to może pociśniemy jakieś tornado, może coś w tym stylu. Albo na przykład z samego tornada nagram odcinek tam za jakiś czas, żeby docisnąć. No to tornado tak czy inaczej nie będzie nam jakoś łatwo padało. Więc no sami rozumiecie. Dobra, yy, Dymik Majciarz, na niego tak jak powiedziałem, dwa i pół procent około, wojownik, powymienialiśmy runki sobie, powymienialiśmy runki pachołkom, głównie właśnie pod ten loch. Głównie tutaj pod ten loch się chciałem jakoś uzbroić, no bo to jest aktualnie loch, który nam daje najwięcej expa, nie oszukujmy się, chociaż już powolutku będziemy wchodzić w taki etap, kiedy też te lochy ze strefy światła, które do tej pory nazywałem takimi gównolożkami, yy, będą właśnie dawały fajne te ilości expa, ale to zaraz, to za momencik, dawaj, dawaj, proszę, no padnij yy, w miarę szybko. No dwa i pół procent, no to nie jest dużo, nie jest mało, ale no mówię, tutaj Kunegunda na pewno musi podziałać, chociaż jak my zrobimy unik i machniemy, dokładnie siedzi, i machniemy jakiś taki, wiecie, ładny hit, no to jak najbardziej będzie to dobrze wyglądać. Tu na wszystkie staty od razu to dajemy i co? Teraz możemy sobie obejrzeć, to w ogóle wszystko mogę poodznaczać, bo już to macie na odcinku.
żeby mi tu nie robiło syfu i cyk. Sprawdźmy sobie, jak to y, teraz wygląda. Tutaj no Barbar nie zrobił za wiele, Mariuszek, no dwa kryty, zawsze coś, no i tu chyba Kunegunda. Kunegunda musiała totalnie zaorać, tak mi się wydaje. Okej. I co? I teraz my... No w sumie my mu zbiliśmy z pół H P. No to jest to, co mówiłem. Zobaczcie. Unik i kryt i te kryty po dwadzieścia milionów, tak go łoimy. Coś niesamowitego, ładnie. No ten druid się wydaje nie jakiś wybitny w lochach. Na początku się w sumie taki wydawał, a teraz kurczę zaczyna to jakoś sensownie wyglądać. Zaczyna mi się to jak najbardziej podobać. Okej, sprawdzamy dalej procenty. Zobaczmy, co tu jeszcze możemy ubić. Yy, mamy tak, na Cerbera w górze Olimp dwa ponad procent. Natomiast który on ma level w ogóle? To jest, nie, to jest Odyn, Cerber, to jest ten. dwieście siedemdziesiąty, to w ogóle nie ma co tego klikać, bo to jest tyle expa co nic, wiadomo. No i teraz mamy tak. Yy, w zasadzie to nie są te procenty jakieś wybitne. Na trzynaste piętro znowu w strefie mroku to jest Maguś, mamy jeden siedemdziesiąt. I to nam da sporo expa, więc ja bym tutaj przede wszystkim się skupił na nim, to wbijemy trzysta dwudziesty siódmy level, już ponad jeden level do przodu. Potężny progres, potężny progres, powiem wam szczerze. Jeszcze może zerknę, czy mam na, na pewno wszystko zaczarowane. A, jeżeli chodzi o czary, to wam jeszcze nie pokazałem, no to brakuje nam tak naprawdę trzech czarów. Brakuje nam na pasek niestety, czyli dodatkowe piwko, na buty, czyli useless, no i tutaj na grzybki podczas wypraw, czyli na klatę. Wczoraj nam jeszcze poleciał tutaj na trinket czar, czyli plus dwadzieścia procent złota z walk z graczami, bo ja to nagrałem w ogóle w poniedziałek, wy to dostaniecie pewnie we wtorek, czyli w niedzielę nam poleciał ten czar, no i już mamy tu sześćdziesiąt procent, także już te ostatnie czary będą nam naprawdę yy, sprawnie szły. Dobra, tutaj z tego co widzę mamy wszystko poczarowane. Okej, lecimy do tego kołka Van Helsinga, no i co? Jakieś kryty, jakieś kryty, mamy fajne czary na walki z magami w strefie mroku, zresztą dzięki temu też nam ładnie dość wszystko poszło, bo nam pierwszy czar na tym serwerze jaki poleciał to chyba rękawica, a potem od razu broń albo na odwrót, tak czy inaczej najlepsze czary nam poleciały. No i siedzi, Jezu, jak szybko. trzysta dwudziesty siódmy level, pięknie. Mamy jakieś rękawice, to od razu rozmontowanko. No i co? Sprawdźmy, czy ja coś jeszcze mogę ubić. Widziałem, że easteros w strefie światła mam tam prawie jeden procent. To też nie są wcale takie złe te procenciki, ale no jeżeli chodzi o trzynaste piętro w mroku to już tylko zero zero osiem, więc z tym się wstrzymamy. Hemoridor, upiorny jeźdźca jeźdźcy mamy jeden czterdzieści dwa i easteros mamy zero pięćdziesiąt sześć. A może spróbujmy jeszcze tornada, bo te nietoperze minęliśmy, więc możliwe, że tornado nam popada, chociaż trochę. No tu mamy niestety z kolejnych wojowników, wojownicy nie są zbyt dobrzy, ale dobra, potem już powinno pójść z górki. Może tym tornadkiem jeszcze z jeden level byśmy dobili. Albo coś koło tego. No tu jeden maguś i niestety znowu wojownik. Nie mamy też... W sumie to mogę rozmontować, bo sporo kryształu. Nie mamy też za dużo miejsca w eku. Mam tam bardzo dużo epików takich do kibla, zapasowych, awaryjnych, pozostawianych, żeby codziennie wrzucać jakiegoś epika do tego kibla. Natomiast no... Oj, chociaż z tego co widzę, to nam to nie daje za dużo expa. Zobaczcie. Nie idzie to jakoś gigała... Chociaż, a może? Tutaj do kotła akurat nam ładnie siadają hełmy. Tutaj kolejny...
Kolejny maguś, dobra. A może byśmy ten trzysta dwudziesty ósmy dobili? Jakimś cudem. Tutaj Rasłoń z wojownik. Siadł nam jeszcze, kolejny maguś, też nam powinien się... O, brońka, oj, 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 plus czterdzieści dziewięć broń, dwadzieścia procent runka, ale na wszystkie staty niestety. Jejku, szkoda. Yy, wrzucimy może do kibla, może temu się przyda. Plus pięćdziesiąt trzy, no pięćdziesiąt trzy średnie to jest dużo, ale na wszystkie staty i ten rozrzut taki średni. Dobra, nie, teraz będzie event epicki. Ja się postaram tu na evencie epickim poprzebierać i coś porobić więcej. Na razie się z tym po prostu wstrzymamy. Dobra, jakieś rękawice też sprzedajemy. Szkoda, że to nie na trzy staty, no byłoby naprawdę super. Okej, tutaj nam wojownik padł praktycznie z marszu. Tornadko, cyk, teraz mamy demona mrozu. Czy ten demon mrozu nam by jeszcze padł? Byłoby na pewno bardzo, bardzo miło. Okej, siedzi, mamy to. I teraz mamy kolejnego woja, nie będziemy już tutaj dopychać, bo wojownik, no jak sami widzicie, nie wojownicy generalnie nie padają tak łatwo, ale kolejny level dobity, super. Zawsze to awka na wyższym levelu, zawsze to więcej expa tutaj nawet z książek, z kalendarza, yy, o to mi chodziło. No i co? Teraz yy, spróbujmy może jeszcze ten upiorny jeźdźca jeźdźcy poklikać, zobaczyć, czy może by się udało. To jest paladyn, dziewiąty swoją drogą. Yy, nie wiem, nie wiem, ale czekajcie, bo Jezu, jak to śmiesznie wygląda, jak my tak szybko spamujemy, że on tutaj ma tą rękawicę i nas ten fireball bija i po środku się pokazuje ten, to okienko z porażką. Jakieś tak dziwnie, jakaś taka dziwna incepcja. Tak czy inaczej gicior, no mieliśmy prawie trzysta dwudziesty szósty level, mamy już trzysta dwudziesty ósmy, jakiś tam delikatny progresik zrobiony, coś tam docisnęliśmy delikatnie, więc nie mogę narzekać, szczerze mówiąc, myślałem, że pójdzie gorzej, jakieś lepsze lożki ubiliśmy, jakieś gorsze lożki ubiliśmy, no nie ma tragedii, no ale tu widzimy, jak na tego upiornego jeźdźcę jeźdźców mamy półtorej procenta i tyle grzybów musimy wydać, no to na easteros, na który mamy teraz, jak sprawdziłem, zero i pół procenta, no to już raczej będzie ciężej o wiele, no ale spoko, generalnie spoko, coś tam tornada docisnąłem, coś tam to docisnąłem, powiedzmy tak do stu grzybków, do stu grzybków go ubijemy, jak siądzie to siądzie, jak nie siądzie to nie siądzie, to już po prostu kończymy na dzisiaj odcinek, ale nie ma tragedii, nie ma tragedii, może następnym razem trochę bardziej na tornadzie się skupię, na pewno tutaj powymieniam jakieś itemki na evencie epickim, no i spróbujemy generalnie coś więcej podziałać, no ale tu jak widzimy, no ciężko, ciężko, to jest paladyn, ten paladyn w druida bije dużo tym fireballem, w sensie paladyn, przepraszam, teraz to jest mag bojowy oczywiście, bo pozmieniali tą nazwę, ale tu widzimy, że nie idzie to wcale tak łatwo. No półtorej procenta w strefie mroku jakieś takie prostsze się wydawało do ubicia, aniżeli właśnie w tej strefie światła. Dobra, tyle, tyle na dzisiaj. Dobrze widzowie, wszystko, wydaje mi się, że wszystko. Mamy jeszcze osiemdziesiąt tornadek do ubicia, zastopujemy na tym czterysta osiemdziesiątym szóstym, to też tam trzeba będzie zrobić, powiedzmy.
Teraz też wiecie, bardzo długo już nie było eventu, epi-, y, przepraszam, eventu y, legendarnego lochu po prostu tego wydarzenia, y, więc y, no też jest to powiedzmy w jakiś tam sposób utrudniony ten progres. W sumie od startu E U piętnaście nie było tego legendarnego lochu, gdzie już tak naprawdę zazwyczaj w jakoś tam w okolicach Halloween był. Y, teraz coś pozmieniali z tymi cyklami i tak dalej, y, więc no progresowanie nie jest takie proste, ale troszeczkę leveli tutaj wbiliśmy, nie ma ogólnie tragedii. Dobra, tyle ode mnie, tak naprawdę. Mm, wszystko ubiłem, na co miałem takie fajniejsze procenty. Oprócz tego, no powiedzmy powyżej jednego procenta wszystko poubiłem oprócz tych, no ale nie padli, to trudno, zdarza się. Level tak czy inaczej dobiłem, ja jestem zadowolony. Wszystko. Dziękuję wam pięknie za uwagę i za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się wam podobał. Jeżeli tak, to oczywiście, y, kupujcie grzybki z kodem neutral na stronie home kropka sfgame kropka net, grzybki czy też pakiety specjalne i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, oczywiście pamiętajcie, że teraz na kanale trwa giveaway za aktywność, więc każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu. No i każda osoba, która się bawi w te giveawaye, musi subskrybować mój kanał. No i co? Wbijajcie na Discorda, na Instagrama i na Twitcha, linki są przy piętym komentarzu oraz opisie. I jeżeli macie jakieś pytania, Jezu, już na samą, na sam koniec nagrywania straciłem głos. Jeżeli macie jakieś pytania co do oczywiście druida, czy co do moich planów, czy do czegokolwiek, to wiadomo, pytajcie w komentarzu, chętnie wam odpowiem. Ale co miałem docisnąć, to docisnąłem. Ja jestem zadowolony, tu od razu sobie kalendarz odbiorę, żeby nie zapomnieć. Dziękuję wam pięknie za uwagę, za oglądanie, trzymajcie się i cześć!